Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem widzimy się w Portugalii. Idziemy surfować, przy-, przylecieliśmy tutaj. Jesteśmy w miejscu, w miejscowości Peniche, a dokładnie na półwyspie Baleal. Jest tutaj bardzo ładnie, jest tutaj bardzo dużo surferów. Zaraz pokażę kilka shotów i są też osoby grające muzykę na dachu swojego kampera. Spójrzcie, ile osób przyszło patrzeć, jak będę surfować. Nawet tutaj na górze zorganizowali zawody, żebym mógł dzisiaj wygrać. Nie zawiodę was, obiecuję, dam z siebie wszystko. Ola, będziesz mi kibicować? Wkrótce państwo poproszą mnie o wywiad. Jak wygram, to będę udzielać wywiadu. Już sobie ułożyłem, co powiedzieć. Będzie, będę w telewizji portugalskiej. W Polsce surfing jeszcze jest zbyt małą dziedziną sportu, by tam występować, ale myślę, że wkrótce. Już ostatnio T V P Sport do mnie dzwoniło, ale akurat nie miałem roaming wyłączony i się nie mogli dodzwonić. Spójrzcie, tam jest rozdanie medali. Spójrzcie, ile osób przyszło. Tylko że mnie jeszcze nie ma, ale już tam idę i zaraz będą wszyscy. Bić mi brawo, bić mi brawo, no wszyscy głośno, tu zobaczcie. Zdjęcie mi gość robi. Normalna rzecz. Ja już przywykłem do tego, zresztą sami zerknijcie. Tutaj za mną teraz będzie kamera, przylecieli tutaj z Nowej Zelandii moi fotografowie paparazzi, by fotografować mnie na falach. Okej, okej, pożartowaliśmy trochę, teraz możemy spojrzeć na Baleal z góry. Później będą dzieciaki. I takie dzieciaki serio surfują w sposób, w jaki zaraz też zobaczycie. Popatrzcie.
Jesteśmy tutaj w szóstkę, to przede wszystkim, to zupełnie inny styl. Bardzo miło was widzieć. Jest Paula, jest Kamil, jest Ladzi, Ala i Ola. I zobaczcie, jakie pyszne jedzenie tutaj dziewczyny przygotowały nam. Dziękujemy, dziewczyny. Z takim oto pięknym widoczkiem na surferów. Baleia Alto, malownicza wysepka na zachodzie Portugalii. Znana przede wszystkim z, ze znakomitych warunków do surfowania, uwielbiana przez miłośników sportów wodnych. Na przykład przez tych dżentelmenów. Hej, dżentelmeni! Surferzy, dżentelmeni. Fajnie pochillować sobie tutaj, popatrzeć na to wszystko i rano wskoczyć do wody, później zjeść na werandzie z widokiem na ocean obiad, a później po południu jeszcze na zachód słońca wskoczyć ponownie. Tutaj obok jest też bardzo ciekawe miejsce, ale to wkrótce się tam przeniesiemy. Tuż obok Peniche jest miejsce znane na całym świecie. A dlaczego? Dlatego, że są tutaj jedne z największych fal na świecie. Jak się nazywa? Nazare. W Portugalii. Jesteśmy nad oceanem i zmierzamy na miejscówkę, z której będziemy mogli zobaczyć te fale i sprawdzić, czy dzisiaj są jacyś śmiałkowie, którzy spróbują surfować te fale. Tutaj w Nazare kilka lat temu, jakieś trzy lata temu, jeden z czołowych surferów świata surfował falę, która miała ponad trzydzieści metrów.
trzydzieści metrów to jest jak budynek dziesięciopiętrowy, każde piętro po trzy metry. To jest naprawdę coś ogromnego. Kto surfował falę trzy metry, wie, jaką ona ma siłę, a trzydziestometrowa fala to naprawdę to jest, to jest potęga, no to jest żywioł, to jest jeden z żywiołów, woda. No tej wody nie da się zatrzymać. To jest taka masa, niewyobrażalna masa. Ja naprawdę nie potrafię sobie wyobrazić, jaka to jest siła uderzenia. Zaraz pójdziemy tam na tę latarnię morską. To z tej latarni najczęściej są te niesamowite ujęcia, które możecie znaleźć na internecie. Spójrzcie, ta plaża tutaj bardzo często, ona już tutaj się zaczyna i idzie sobie tędy. Natomiast dzisiaj ocean jest niespokojny. Mamy też sezon niespokojnego oceanu. No te fale największe właśnie są tutaj w, od, od około listopada do pewnie marca. Latem tutaj takich fal nie ma. Bardzo dużo osób tutaj na plaży sobie chilluje. To miejsce zwraca uwagę wielu osób. Spójrzcie, ludzie z różnych krajów przyjeżdżają zobaczyć tę moc. Spotkałem jednego z najlepszych surferów w Polsce. Kamil, powiedz widzom, jak się pływa na takich falach.
Sami ocencie, jak te fale wyglądają na początku.
I ty chcesz powiedzieć, że byłeś na takich falach?
Jeszcze nie, ale cię jutro na nie zabiorę. Zobacz, zobacz, ta, ta z tyłu, ta z tyłu, patrz.
Zobacz, wow. No.
Co siódma jest najlepsza. Kiedyś tak słyszałem. Zobacz, szkolenie w ogóle.
O, to jest dobra, no.
Taką falę, żeby wejść, to musisz mieć security.
Tak, w ogóle, że ci surferzy, którzy na nie wchodzą, są ciągnięci ze skutera na lince i żeby mieć już właściwą prędkość, żeby mieć też szansę surfować na niej, żeby ta fala ich nie zabiła.
Tak, tak. To mają na lince. Dokładnie. No patrz.
Piękna, no.
No patrz.
Chyba jeszcze ten z tyłu.
Zobacz, ta z tyłu chyba będzie lepsza, no.
Patrz, ona ma z pięć metrów.
No. I ile czasu zajmuje je też troszkę? Ale dużo, ona jest ogromna. Kolejna. Mają po dziesięć metrów co najmniej. Zaraz wejdziemy jeszcze na, na górę, na to miejsce najbardziej tutaj znane, czyli miejsce, gdzie jest latarnia morska, z której najczęściej robione są te wszystkie magiczne ujęcia, ale zanim, gdy tam wejdziemy, jeszcze powiem, z czego wynikają te fale, ale wcześniej jeszcze pokażę wam kilka ujęć tutaj na wystawie tych fal i surferów, którzy na nich surfują. Spójrzcie, tu jest ziomuś, jest jedna z tych fal. Spójrzcie na, na jej rozmiar. Wszyscy ci surferzy oczywiście wypływają na skuterach wodnych, są ciągnięci za linkę, puszczają ją i dalej surfują już na, sa-, samotnie na fali. Ryzykując swoje życie, gdyż to tak naprawdę jest mega przerażające, gdy taka fala ma dwadzieścia trzydzieści metrów. To jest tak naprawdę zero-jedynkowa gra. Najmniejszy błąd może sprawić, że, że surfer zginie.
Ilyen hátba versz, mi?
And I think when you see a human being juxtaposed, anybody can really get a sense of the size.
Ne, nem egy Jeffrey-nek is komolyabb az
Csinálhatnánk ide ide is egy videót.
Globalization.
Oh wow. The uh, the uh, lion. Did you did you get it?
No. I would not.
That is such skill.
Jesteśmy na górze, w tym klasycznym miejscu. Zaraz pokażę wam, jakie fale są dzisiaj, ale jeszcze zanim. Powodem, dlaczego tutaj te fale osiągają czasami trzydzieści metrów, jest fakt, że tutaj pod wodą jest kanion. Wielki rów, który ma głębokość około pięciu tysięcy metrów. I to on właśnie generuje te prądy morskie, które później robią to. Tutaj te fale przyciągają tłumy turystów, jak widzicie na dole. One naprawdę są tak potężne, że dziennie przybywa tutaj setki, jak nie tysiące turystów. Tylko po to, by popatrzeć na rozmiar tego miejsca, tej wody. Spójrzcie. Jest ogromna fala. Ooo! Absolutnie największa, jaką dzisiaj widzieliśmy. I kolejna. Ale teraz się dzieje. Ale się dzieje. O, mamma mia. Mamma mia.
A pod latarnią morską, powiedzmy takiej ala jaskini, jest wystawa desek, na których na, na przykład Sebastian Steudtner, Niemiec, surfował tutaj. Swoją drogą to jest dobry wariat, on robi niesamowite rzeczy. Jeden z największych świrów chyba tutaj w Nazare. Piszcie sobie na YouTubie jego imię i nazwisko i zobaczycie, jak to wygląda. To też jest ciekawe, bo na tych dużych falach oni zawsze, chyba zawsze, mają zapięcia, podczas gdy podczas normalnego surfingu gdzieś na oceanie tych zapięć się nie stosuje.
I left my mom.
Koniec fal, jeszcze tylko szybka przesiadka w Lizbonie.
Yeah, I see
Posłuchamy tutaj razem muzyki na żywo.
be a superstar.
Jest tutaj też jeden ziomal. Jeśli słychać go za mną, to właśnie on.
I left my country and I left my home just to see, to see sometimes it's so cold in Portugal.
I jedziemy dalej. Posłuchajcie na koniec.
But I never can fall. This is my dream, my fight me, me, I'm the real hero, hero, hero. I'm gonna be myself. I'm gonna be a superstar. Hero, hero, hero. I will be myself. Yeah. I'm gonna be a superstar. Running, I'm fine every day. I'm following my dreams. I'm living my dreams. Yes, I'm running. I'm fine. I'm following my dreams. I'm living my dreams.